Cześć, z tej strony Czesiek, a to jest kolejny materiał z XCRAFTERS. Tak, w sumie to pierwszy taki specjalny materiał. Otóż klepałem się na serwerze podczas live'a z pierwszą topką na serwerze. Ówcześnie, bo teraz już jest inna topeczka, to jest Bolish, gracz Bolish, który przez no duży mm, czas utrzymywał się właśnie na mm, pierwszej pozycji w rankingu. I właśnie się klepałem. Cały zapis tego nagrania zaraz będziecie mieli na ekranie i sami ocencie, czy po prostu tacy ludzie zasługują na pierwszą topkę. Moim zdaniem już dawno topka się nie liczy, jeżeli chodzi o skilla. W sumie na początkowych edycjach strasznie się liczyła topka, jeżeli chodzi o skilla. Tam były takie osoby jak Scream King, jak um, nie wiem, Cytrus chyba też był w topce na siódmej mapie, byli, był Wąt i naprawdę wiele osób, które na to zasługują, na przykład Freezy, Fazi i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać w nieskończoność. A teraz no wygląda to tak, że na przykład na takim serwerze grają Lighty, H L T V i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę szanowane gildie i nikt z nich nie jest w topce, tylko jest jakiś Bolish, który po prostu ora, kiedy ma jeden na jeden. W sumie sami ocencie, jaki jest poziom pierwszej topki na XCRAFTERS. Ja zostawiam wam ten materiał do ocenienia w komentarzu. Jeżeli wyrażacie, że no w tej chwili ranking kompletnie się nie zgadza mm, ze skillem, to zostawcie po prostu kciuka w górę i ocencie, co sądzicie na temat e, tego materiału i topki i ogólnie serwera XCRAFTERS w komentarzu, bo to jest do mnie, dla mnie bardzo ważne w sumie. No i jeżeli macie jakieś teksturpaczki na top pięć, to wysyłajcie na czesiek gaming solo dwa małpa gmail kropka com. Także serdecznie zapraszam do robienia właśnie, o bardziej robienia T X T i wysyłania mi, ponieważ będę robił teraz top pięć, także wysyłajcie mi tam, macie wszystko w opisie. Także ja już dziękuję wam i przejdźcie sobie do kolejnej części materiału. Na razie. No i co, czyżby pierwszy gościu w topce się cykał przede mną? Jedziemy. No dawaj, no co jest? No i dawaj.
I to jest pierwszy ziomek w topce?
No. No. Pff. Lol, i zapuszcza orkę przy linii, co za boby! Nie wierzę po prostu. Fajna ta topka na, na tym, na tym XCRAFTERS.
Ale strefsony, matko boska!
Jezus Maria. No patrzcie, co on robi! Jezus Maria.
Napisz do niego, ty pizdo.
Nie, czekaj.
No ale on ci zora i tak.
No dawaj, jedziemy.
O kurde, teraz... Oczywiście Strefsona zasadził. A, zrelogował, dobra. Już wiemy, o co chodzi. Dobra, na relogu widzę zawsze spoko. A.
No a jaka strefa! O matul.
Widzę, że on Lipnoka będziemy grali. O Jezu, panie! Co ten gościu robi? Czemu on ora? LOL! Co jest grane? Czemu ten gościu cały czas ora? Dobra, set na czterdzieści użyć! Kiedy ja mam seta jeszcze na dwieście siedemdziesiąt, ludziska!
To jest jakiś...
Napisałem mu, że nie zasługuje na pierwsze miejsce. Widziałeś to, stary?
No kurwa, ora cały czas.
Jakie strefki? Co za gościu.